Yo, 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 yo.
Sprawdź to!
Dobry wieczór.
Cześć, witajcie w kolejnym parcie przygód z Arkunderem. Dzisiaj jest żałobna sytuacja, ponieważ przed chwilą był Karmazynowy Mściciel. Ubiłem go Arkunem oczywiście, razem nas było pięciu bodajże. Był, zaraz wam pokażę, tutaj był w grypy. Z klanu oczywiście, bo było pięciu nas, ale z klanu było tak. Zaraz ja znajdę. Lindbeak był. Nie wiem, czy to czytałem. Był też Tralon był. Tralon jest chyba Yeti bodajże. Tak, Tralon był. Napiszę może tak. No i chyba tyle. Pozdrawiam wszystkich tych, co byliśmy. Pozdrawiam wszystkich tych bici, czyli Lindbeak. Pozdrawiam go oraz Tralona. Właśnie teraz mi pisze na czacie klanowym, że zabili się dla mnie do grypy. Szkoda tylko, że nie dla mnie było Unii. Może jeszcze się podzielą, może nie. Więc okej, czekajcie chwilę, podam mu może mój profil na ety, bo tutaj żebro. No i tak, no i dzisiaj może wam pokażę wójta i przy okazji poszukamy bacy, bo naprawdę, no jest mi dzisiaj smutno, że tak się to skończyło. Ale sram to powiem szczerze mówiąc. Może pokampię jeszcze na tym wójcie, mam ostatni na niego level, to sobie pokampię jeszcze te trochę, może aż mi Hera nie odda, gnoj. No i będę miał pół na pół. O Jezu, przepraszam, przepraszam, naprawdę, ja dzisiaj jakiś śpiący jestem, czy coś, naprawdę, sorry. Pół na pół. Dobra. No i tak, no i dobra, no to pójdziemy na tego wójta, poszukamy przy okazji bacy, może go znajdziemy, może nie, nie wiem, mam to w dupie. Będę go szukał, bo jak będę kampił, to jak będę czekał na respa wójta, to po prostu będę bił, szukał bacy i bił ją. Nie jest mi smutno, naprawdę. Ja dlatego chcę, żeby mi ten hero oddał. Zarobię paręnaście M. Bo kurde, naprawdę, no nie wytrzymam. Może się jeszcze podzielą, może nie. Ale jak się podzielą, to trudno, przeżyję to, nie jestem biedny. Kupiłem sobie już hero Nashi z Gonsa przy okazji. No myślę, że dobry jest. Tani, dobry jest, bo krytyk, no tylko krytyka jadą te pierścienie i naszyjnik. Bo aż po... Albo dobra, jeszcze możemy się tutaj wrócić, ale wątpię, żeby tu był.
A raczej tutaj nie będzie się respił. W ogóle raczej go nie będzie. Wątpię. Wchodzimy do wijącej jaskini. Ale tu raczej go nie będzie. To jest tylko takie badawcze sprawdzenie po prostu, czy jest, czy nie ma go. Ale wątpię, żeby był, bo po prostu, no bo nie powinno go być. Myślę, że nie będzie. Więc dobra. Tutaj już mistrza ciepagi jakiegoś widzimy. Więc jedźmy na to, że więc niech będzie. Więc niech będzie. No tutaj go nie ma, już nie będę dalej zapędzał się, po co mam iść, jeżeli tutaj go nie ma, to tam go już bardziej chyba nie będzie. No to nie idę tam. To by już by się na Margo mapce zrespił. Nie ma go to. Nie ma go, to znaczy go nie ma. Margo mapka by pokazała, że tu pokazuje, tu. To by pokazała coś tu, a nie pokazała, czyli nie ma. To idziemy dalej. Mam nadzieję, że wójt będzie. Godzina wczesna, 11:31. 11:31. To myślę, że wójt będzie stał wolny. A jak nie, to trudno. Nie o to chodzi w tym odcinku. Chodzi o to, żeby żałobny odcinek był na temat karmazyna. A przy okazji po prostu poszukam bacy. No i zaraz do babi wzgórka, na babi wzgórek wyjdziemy. Damy 10 sekund się nie przeszkadzać. Więc babi wzgórek. No i tutaj sobie może przejdę to, ale to nie teraz, myślę. Albo przejdę to teraz, co za różnica. I tak wyjdę na górze, to na to samo wyjdzie. Nie, którędy ja muszę iść? Tędy muszę iść. Nie, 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 tutaj, dobra, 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 dobrze idę. Moja pomyłka. Oki. No górale, no to jest słabe ekspowisko. Nie polecam tego ekspowiska. Tak na setnym levelu, no ale nie polecam tego ekspowiska, bo eks leci bardzo słabo. Mało tu jest w ogóle grypy. Głównie są pojedyncze. Nie polecam po prostu jednym słowem tutaj expić, bo... A czy jeżeli ktoś jest biedny i chce kasę zarobić, to może tutaj poekspić, nawet bym mu zalecał. Jeden level albo dwa. Natomiast jeżeli ktoś nie ma problemów finansowych, to niech expi, nie wiem, na piratach, na miśkach, na, nie wiem, na mumiach. Niech też czasu nie marnuje, bo jedyny plus to można bacę spotkać. Albo kolega może na przykład cię wołać na wójta, a ty będziesz sobie expił.
No, góralska czara. Ciekawe, no trzeci mój heros, szczerze mówiąc, w życiu. Ja tam nie mam farta do herosów, tym razem go ubiłem, ale co z tego, jeżeli mi będzie nic nie lotło. O, bardzo coś zniszczyło jakiś hitem, ale już nie będę się przejmować, bo to tam itemy z góralów są nic nie warte praktycznie. Znaczy chodzi mi o unikaty, że unikaty są na aukcji po 100K, więc zarobku tutaj z unikatów nie ma. Lepiej już na zwykłakach zarabiać, na tych unikatach się męczyć, wystawiać to i w ogóle nie ma bata. Góralska pieczara P3 i potem już jest chyba babi górek z powrotem. No widzicie, tych górali tutaj nie ma za dużo, naprawdę exp nie jest dobry. Nie, naprawdę, ja tutaj bym nie expił nigdy. Tym bardziej z moimi oszczędnościami, to ja bym tutaj nigdy nie expił. Choćby mi dali za to 2M, jakbym tutaj jedyne level wbił, to sorry, ale i tak by mi się nie chciało. Bo jest tu exp naprawdę fatalny. Łowca fretek. I co, zniszczyłem coś? Nie, tym razem nie zniszczyłem. A właśnie. Jeszcze wam nie powiedziałem, że zmieniłem broń na zimno. Wreszcie przestałem się męczyć z jasnej cholery z tą ogniem, bo już to było tak wkurzające. Zrobiłem sobie zimno i teraz koszę pięknie z tym zimnem, bo ładne zamro mi wchodzą. SA w ogóle duże mam. A tak nawet sobie przygotowałem już od zimna broń, a nie od ognia. Bo wolę zimno jednak. Jak sobie porównałem zimno i ogień, to zimno wychodzi o niebo lepiej. No nie ma tutaj, już nie będzie bacy. Tutaj wchodzimy już zaraz na namioty. O, testka jest, to tym bardziej będzie wójt. No to bijemy. Kozacki. No, niewiele mi bierze, jak go na błyska wezmę, to on tam nie stanie za dużo postraszyć, tylko potrafi. Jest tu gdzieś baca? Nie, nie ma bacy, no to git. No to już chyba postoję jeszcze, a z wami się już pożegnam, to nara.